Witam Was, kochani. Przekaz od przodków aniołów, czwarteczek, czwartunio, siedemnastego lipca. siedemnastego lipca. Relacje rodzinne i prywatne, koleżeńskie, przyjacielskie, relacje w pracy, pary i związki małżeńskie, single czusie, słodkie nasze bomba laczusie. Lecimy. Poruszaj się i działaj z gracją. Nie daj się wyprowadzić z równowagi. Działaj z gracją, ze spokojem. Zachowaj się zupełnie inaczej w tej sytuacji, w tej dyskusji, niż zazwyczaj się zachowywałeś czy zachowywałaś. A zobaczysz, jak zdziwisz swoje otoczenie. Poruszaj się i działaj z gracją. Zaskocz swoim zachowaniem osoby, które będą próbowały wyprowadzić cię z równowagi. Praca. Zrzuć starą skórę. Słuchajcie, jeżeli e, ktoś po was, za przeproszeniem, mówiąc kolokwialnie, dzióbki, nie będziemy się tu w polszczyznę jakąś książkową bawić, jeździł, e, czyli obarczał was wszystkim, wykorzystywał i, i w ogóle był niemiły dla was, a wy byliście cały czas mili, no macie zrzucić tą skórę. I teraz uwaga, nie macie rozpętywać napięcia, dyskusji, kłótni, tylko tak jak tu, zupełnie inaczej się zachować. Stanowczo. Powiedzieć, że sobie nie, ży- nie życzycie takiego zachowania wobec waszej osoby. Czyli zachować się również zupełnie inaczej niż dotychczas. I zrzuć starą skórę i pokaż, że ty jesteś najlepszy, że ty jesteś najlepsza w tej pracy. I to będzie wasza, kochani, siła. Małżeństwa i pary. Ufaj swoim talentom w czasach zmian. Przede wszystkim, jeżeli wy macie toksyczne e, związki, to macie zaufać swoim talentom, wprowadzić te zmiany e, i świadomie ruszać do przodu. Natomiast jeżeli macie dobre związki, to wy razem, wspólnie macie wspierać się nawzajem. Razem, wspólnie i nawzajem macie wspierać się w tych talentach i wtedy ruszycie do przodu. Być może trzeba jakiś plan zrobić, działania wspólnie, tak? Jakąś pasję wspólną rozwijać. Singlaczusie, zmień swoją perspektywę. A singlaczki mają zobaczyć, dlaczego coś im się tam nie udaje i zmienić swoją perspektywę. Jak ja to zawsze mówię na, na live'ach, jak ja to mówię zawsze na live'ach? Zmienić kryteria wyboru, ale ogólnie zmienić swoją perspektywę nie tylko w relacjach, otworzyć się na nowe relacje, wiadomo, ale ogólnie zmienić swoją perspektywę, zobaczyć, co w waszym życiu możecie zmienić, żeby ruszyć do przodu. A ja wam wszystkim życzę cudownego czwartku. Dziękuję.